Cześć kochane barany, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Kochani, dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje, wszystkie są mile widziane. Kochani, jeśli to czytanko słoneczne nie rezonuje, proszę sprawdźcie księżyc bądź ascendent, ok? Pamiętajcie, jest to czytanko ogólne, dobra? I właśnie, baranki kochane, jestem bardzo zajęta i nie dam rady w przyszłym tygodniu zrobić tygodnióweczki, więc dzisiaj robię dwutygodnióweczkę, ok? Patrzymy na okres od piątego do osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kochani, zobaczymy, jaka jest Wasza energia główna, co idzie do przyszłości, co jest w Waszych głowach, co przyniesie najbliższa przyszłość, związki, niespodzianka, praca, finanse, wynik bądź rada tego czytanka, ok? Barany kochane, co tam u Was? Okres od piątego do osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Proszę energię główną dla barana. Wow, <laughs> mój ulubiony as, as mieczy, kochani. Diagnoza w punkt. Yy, strzał w dziesiątkę. <laughs> No, tak. Kochani, super, fajnie, mój ulubiony as, nawet jak jest odwrócony, jest dobry. Yy, wieża, wow! <laughs> Kochane barany, no coś zmieniacie, coś wy ucinacie ze swojego życia. Jakaś, następuje jakaś zmiana u was, kochane barany, i tym mieczem coś tam, słuchajcie, zmieniacie, co? Tak jest, pewnie, że tak jest. Kochane barany, przy asie mieczy yy, przychodzi do nas prawda, przychodzi do nas fajna y, idea, fajny pomysł, który możemy, słuchajcie, rozwijać, ale też, słuchajcie, przychodzi do nas informacja, wiemy, baran już wie, w którym kierunku ma iść, wie, w którym kierunku ma zmierzać, żeby zmienić swoje życie. Zobaczcie, ja myślę, że może baran po prostu, yy, że coś nowego, słuchajcie, przyszło do waszego życia, bądź przyjdzie, co całkowicie wam to życie, słuchajcie, po, yy, po przekładało, poprzestawiało, ale wiecie co, ja myślę przy tym asie, że to jest planowana zmiana. To nie jest taka, o, o nie wiem, coś się wydarzyło. Nie, jest to, słuchajcie, planowane. E, kurczę, i powiem wam szczerze, kochani, że fajnie to wygląda, bo ponieważ my z tym asem, słuchajcie, idziemy do przodu. Mamy te, mam tego asa, idę do przodu, działa. Fajnie, kochane baranki, zatem co przyniesie wam, słuchajcie, ten as mieczy to też może być jakiś zabieg, jeśli wiecie, że macie zabieg, yy, może być, może ktoś się będzie dziarał, też tak może być, ale niekoniecznie. Ja myślę, że tutaj chodzi o po prostu jakiś fajny pomysł. Dobra, baranki, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na was wpływać, kochane moje barany? To jest rozwiązanie właśnie też. Rozwiązanie przyjdzie do was, kochane barany, no. I to rozwiązanie spowoduje zmianę wielką w waszym życiu mhm, i waszych bliskich. Co to jest? Piszcie mi. Okej. Co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości na was wpływa? Król, król, ee... <laughs> król Pentakli. Przepraszam, wybaczcie mi barany, ja czekam, aż ten Mars pójdzie w końcu do przodu, nie będę się zacinała. Kochani, Ba- byk, panna, koziorożec, może z nimi mieliście do czynienia, może z nimi, słuchajcie, coś razem budowaliście. A tutaj mamy rycerza pentakli, ta sama energia. Ja myślę po prostu, że baran yy, idzie za ciosem, ma jakiś plan, słuchajcie, i wygląda to pomyślnie. Pomyślnie wdrażacie swój, będziecie wdrażać swój plan. Plan na siebie, plan na inwestycje, plan na kupno domu, sprzedaż domu, działki, remont, cokolwiek, słuchajcie, ale też, słuchajcie, sprawy zdrowotne związane ze zdrowiem, ponieważ pentakle, denary to też jest zdrowie, łącznie z tym, słuchajcie, asem mieczy, prawda? Czyli to też jest, słuchajcie, spotkanie się z jakimiś tam, słuchajcie, lekarzami bądź osobami, które mogą nam pomóc. Ale ja myślę, kochane barany, że wy po prostu idziecie za ciosem, rozwijacie swój plan, idziecie do góry, idziecie do przodu i wygląda to wspaniale. Ok, kochane barany? Co jest w waszych głowach? Jakie jest wasze nastawienie? Wow, królowa buław, super. A wy się dobrze z tym czujecie, wiecie, czujecie się pewnie. E, jesteście pewni siebie, kochane moje barany. To jest w ogóle wasza energia. A tutaj mamy cztery, <laughs> cztery buławy. Może jakiś baran siedzi w domu, ma zwolnienie jakieś, bądź urlopik i w domu, słuchajcie, zarządza. E, może tak być, że e, jakiś baran... Zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy parkę taką. Król Pentakli, królowa buław. Po prostu baran idzie za ciosem. Zarządzacie dobrze. Może tak być, że jakiś baran będzie się zmieniał w ciągu tych dwóch tygodni. Może jakiś baran będzie się upiększał, może będziecie zmieniali kolor włosów, może, słuchajcie, jakieś tam zabiegi estetyczne. Bądź, ale ja myślę, że tutaj chodzi, może chodzi o pracę z domu też, może baran będzie pracował w domu, obok domu, koło domu, koło ogrodu. Będzie, słuchajcie, baran też, ja myślę, że baran będzie... E, baran patrzy w przyszłość, no, baran patrzy w przyszłość em, za swoim planem. I ten król patrzy w przyszłość i ta królowa też patrzy w przyszłość. Dobra, także sprawdźmy tą najbliższą przyszłość zatem, barany. Na co wy tak patrzycie? <laughs> Dobra energia, słuchajcie, dobrą energię macie w głowie. Królowa buław to jest energia działania. To jest energia, yy, słuchajcie, idziecie po swoje. Fajnie, bardzo mi się to podoba. Jest pewność siebie, charyzma, wspaniale, okej. Najbliższa przyszłość dla barana? <laughs> Wow, no, tak jak myślałam. Ta królowa patrzy się, słuchajcie, na to szczęście rodzinne, na tą sytuację, tą stabilizację związaną, słuchajcie, tutaj z tym domem waszym, wiecie? E, wiecie, zaśmiałam się, ponieważ, e, pamiętacie, ona była, ta czwórka była, pojawiała nam się u spodu. Tutaj, zobaczcie, a tutaj mamy, co mamy? Piątkę pentakli, słuchajcie, wychodzicie z biedy, z braku, z zimna. E, chcieliście kupić dom, przyjdą dobre, dobre wiadomości związane z tym, że kupicie ten dom, remont, cokolwiek, słuchajcie, coś związane z tą waszą strefą yy, stabilizacji, yy, taka strefa bezpieczeństwa, tam gdzie się dobrze czujecie, słuchajcie. I ja po prostu myślę, że baran idzie za ciosem. No patrzy i ten król tu się patrzy, zobaczcie, z tym planem i ta królowa na tą waszą, słuchajcie, strefę, gdzie się dobrze czujecie. Co jest tą strefą? Czy to jest dom, czy to jest praca, czy to jest was pro, wasz projekt, czy to jest, słuchajcie, wasze baby jakieś. Tym będziecie się zajmować, kochane barany, w ciągu najbliższych dwóch tygodni. Yy, może jak baran planuje święta? Baran planuje święta, planuje wyjazd na święta, jakąś uroczystość yy, rodzinną. Tak może być. Ok, kochane barany, dopowiedzmy sobie tą czwórkę buław, a jak? Świętowanie w domu. Też tak widzę to. Chrzest może być. Wow! Matka, żona i kochanka. I cesarzowa. Wszelka pomyślność do was, barany, idzie z tym, z tym asem mieczy. Wszelka, wszelka pomyślność. Rycerz buław po raz drugi. Wasz plan się spełnia, słuchajcie, baranem. Nie wiem, jaki jest ten wasz plan, ale idziecie w dobrym kierunku. Jest to dobry plan. Yy, nic nie zmieniajcie. Generalnie barany, yy, może być tak, że w ciągu tych dwóch tygodni będziecie spotykali się z dużą ilością osób. Dużo gości będzie do was wchodzić, wychodzić z waszego domu. Cztery kielichy, aha, dziesięć pentakli, <laughs> haha, jest, dziesiątka. Strzał w dziesiątkę jest, słuchajcie. Kochani, e, tak, jest fajnie, jest dobrze, jest wspaniale. Przyszłość zapowiada się cudownie. Widzę tutaj uroczystości, widzę tutaj, słuchajcie, celebrowanie e, wspaniałych wiadomości, które do nas przyjdą. Przychodzi do was coś, zobaczcie, do waszego, wszechś-, do waszego, em, tu czwórka, tu czwórka, coś wspaniałego, coś miłego do was przychodzi. Coś, co e, sprawi wam radość. Kurczę, wspaniale. I to jest związane, słuchajcie, z pomnażaniem majątku, z pomnażaniem, e, z waszym działaniem. I to działanie ma na celu, słuchajcie, doprowadzenie was bliżej e, do waszego szczęścia. Wygląda to wspaniale, barany. Nic więcej nie pytam. Okej, co tam w związkach? Związki wszelakie. Związki na biznes? Związki na biznes. No nie wiem, czy ma to sens, co teraz powiedziałam, ale wy wiecie, <laughs> co ja chcę tutaj powiedzieć. Barany, związki. Wow. Magik, okej. Cztery miecze. Dobra, może ktoś się nie będzie odzywał, bądź się będzie odzywał. Hmm. A powiedziałam, nie? Słuchajcie, magik. Dobra, słuchajcie, może będziecie mieli do czynienia z, jeśli chodzi o sprawy biznesowe, ok? Może będziecie, słuchajcie, mm, może będziecie, słuchajcie, zasięgali porady u jakiegoś specjalisty. Mhm. U kogoś, kto ma swój własny biznes. Kogoś, kto ma swój własny biznes. Ktoś może jakiś być księgowy też, słuchajcie, ktoś, kto dobrze e, rachunki <laughs> Rachunki tam, słuchajcie, trzyma. Rachunki trzyma? Nie, dobrze liczy, dobrze wylicza, dobre kalkulacje robi. To może być jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że mm, specjalista, tak, że to jesteście wy, słuchajcie, barany, że wy będziecie komuś dawać radę. Mhm. Że wy będziecie coś tworzyć z kimś. Ja podejrzewam, że po prostu to jest, spełniacie swoje was, wasz, wasze własne marzenia. Jeśli chodzi tutaj o związki, rzeczywiście będziecie, słuchajcie, chodzi o wasze rodzinę. Zobaczmy, dopowiedzmy sobie tego magika tutaj, dobra? Jakiś szef wszystkich szefów, zwycięstwo, szóstka buław. <laughs> Jeśli chodzi, jeśli dojdzie do jakiejś rozmowy, barany, jeśli obawiacie się o jakąś rozmowę, nie obawiajcie się, będziecie zwycięsko. Wyjdziecie zwycięsko z tej potyczki. <laughs> Fajnie to wygląda, no. Królowa mieczy, tak. Może baran będzie coś odcinał ze swojego życia, ze swojego planu, co wam tam nie pasuje. Żeby wam pasowało, żeby pójść, żeby iść po swoje. Ładnie. I wieża, wow, drugi raz wieża, tak, kochani. I pięć pentakli, znowu, kurde. Wychodzicie z braku, wychodzicie z braku posiadania domu, pracy, informacji, dziecka, rodziny, miłości. Coś się dla was zmienia, coś się dla was zmienia w sposób, słuchajcie, zaplanowany i w sposób dla was chciany. No, kochane barany, yy, rymuje mi się, <laughs> coś w tym jest, kochane barany, jest dobrze, jest dobrze, słuchajcie, będziecie rozmawiać, jeśli chodzi o związki, będziecie, słuchajcie, rozmawiać, nad, będziecie zmieniać zdanie, może wy zmienicie zdanie co do waszej, yy, słuchajcie, co do detali waszego planu, może ktoś wam da taką informację, co sprawi, że zmienicie plan, ale słuchajcie, ta zmiana będzie, będzie dla was dobra. Razem z tym mieczem, słuchajcie, asem mieczy, coś będziecie zmieniać i ta zmiana będzie dla was dobra. Bądź przyjdzie coś do was ze wszechświata z tym mieczem, e, dobra wiadomość, rozwiązanie jakieś i to będzie dla was też dobre i doprowadzi to was do zmiany planów, ale takiej na, na lepsze. No dobra. Nie, zatem jaka jest niespodzianka, kochane barany? Niespodzianka dla barana. Paź pentakli. Dobra, słuchajcie, barany, płaćcie swoje rachunki, żeby nie było, że czegoś tam nie zapłaciliście i wam prąd odetną. <laughs> Paź, ojejku, paź pentakli, paź buław, słuchajcie, i jeden i drugi paź. Hmm. Jeden i drugi paź yy, popełnia błędy, także uwaga na błędy lekkie, ale słuchajcie, ten jeden paź jest entuzjastycznie nastawiony i drugi, i jeden pod, idzie po swoje, za planem podąża i drugi też podąża za planem. Kochane barany, coś przyjdzie do was, waszą, wasze pole rzeczywistości, jakiś potencjał i będziecie, słuchajcie, rozwijać ten potencjał. Yy, niekoniecznie jest to nowe, po prostu może przyjść, słuchajcie, jakaś informacja na temat tego, co już tam rozwijacie. No i tak widzę to właśnie. E, może będziecie się, słuchajcie, douczać czegoś, po prostu przyjdzie do was e, jakaś zachęta do tego, żeby się uczyć. Ten paź się uczy i on też się uczy też za granicą, także może przyjść do was, może będziecie uczyć się, słuchajcie, za granicą gdzieś, może będziecie gdzieś wyjeżdżać na nauki.
Gdzieś dalej od domu, ale generalnie wygląda to fajnie, wygląda to bardzo optymistycznie, bardzo pozy- pozytywnie. Ok, dopowiedzmy sobie tego pazia. Paź pentakli. Na niespodziankę nam wypadł. Proszę trzy karty, cztery buławy. Ojejku, jest wspaniale, kochani. No, jest wspaniale. Wy już wiecie, że co tam macie na myśli. O, gwiazda, spełnienie marzeń. Niespodzianką jest, słuchajcie, to, że <laughs> będziecie spełniać marzenia. Że wasze marzenia się spełnią, może tak. I drugi raz mamy Magician. Słuchajcie, to wy jesteście tym, tym magician tutaj, tym magikiem, słuchajcie, tą spraw-, sprawcą waszego własnego szczęścia. Wy tworzycie swoje szczęście. No. E, cokolwiek się zadzieje, a tutaj zobaczcie, mamy siedem mieczy. Mhm. Informacja przyjdzie od pośrednika, powiedzmy, od kogoś e, i doprowadzi was to, słuchajcie, do, do czego? Bliżej, <laughs> do spełniania waszego marzenia. Przy tej gwieździe, słuchajcie, spełniamy marzenia i waszym marzeniem tutaj jest, ja myślę, że coś związane ze stabilizacją, może założenie yy, domu, no, założenie rodziny, budowa, kupno domu, coś, słuchajcie, związane z tym domem, z nieruchomością, z mieszkaniem, może wynajem mieszkania, coś w tym stylu. Dobra, wygląda to dobrze, dobra niespodzianka, kochane barany. Praca bądź finanse dla barana. Praca bądź finanse dla barana. Nie praca bądź finanse, praca i finanse dla barana. <laughs> Ale macie dobre karty. Wow, królowa pentakli, spełnienie. A, kurczę, spełnienie materialne waszych marzeń, waszych planów. Super energia, jest to energia małej cesarzowej dla mnie. Wszelka pomyślność idzie w waszą stronę, barany. I tutaj mamy słońce, już więcej nic mi nie potrzeba. Jest ok, słuchajcie, w końcu zobaczycie zyski z waszych działań. Jest, jest dobrze, jest dobrze, może jakiś awansik, coś się fajnego do was, dla was szykuje, moje kochane barany. Super energia, naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Ok, rada bądź wynik tego czytanka dla barana. Rada bądź wynik dla barana, ale fajnie, bardzo się cieszę. Kochani, podróż nam wypadła drugi raz. Będzie się działo, będzie się działo, kochani, wyjście z braku będzie szybkie. Będzie się działo, jeżeli jest jakaś podróż, pamiętajcie, planujcie tą podróż dobrze, sprawdzajcie wszystkie dokumenty, ale też nie, nie pędźcie za bardzo na łeb i szyję, ponieważ uważamy przy tym, przy tym rydwanie, żeby, kurczę, <laughs> nie ulec żadnemu wypadkowi, bo tak pędzimy, ale też, słuchajcie, sprawy przyspieszają, kochane barany, dla was. Bądźcie na to gotowi, bądźcie na, gotowi na to, że będzie się dużo działo i będzie się działo szybko i sprawy idą w dobrym dla was kierunku, słuchajcie. Wynik tego czytanka jest taki, że jest, jesteście na swojej drodze, idziecie po swoje. Dzięki serdeczne, barany, powodzenia, pa pa!